A tu prezent.
O, dziękuję. Książka o mojej patronce.
Ostatnio wiele czytałem o swoim patronie i stąd przyszedł mi pomysł na ten prezent.
Właściwie to coś o niej wiem, ale i z tej książki na pewno wiele skorzystam. Dziękuję.
Tak? A co najbardziej podoba ci się z jej życia?
Bardzo lubię chodzić do kościoła.
Ja też lubię, bo nie muszę wtedy pracować w domu.
No ale gdybyś miał iść 7 kilometrów do kościoła, to byś chyba wolał pracować.
Co? 7 kilometrów?
No i powrót tyle samo.
To w sumie 14, jednak musiała mieć inną motywację.
No tak, mocno wierzyła w Boga.
Ciekawe, skąd u niej takie zacięcie?
Jak to skąd? Oni w domu każdego dnia dwa razy się modlili. Rano i wieczorem. No zgadnij, o której wstawali.
O 8:00?
No co ty, o 5:00.
Nie gadaj, a jak komuś nie chciało się wstawać rano?
Nie było przetoż. Wszyscy musieli wstawać. A poza tym Karolina dużo czytała. Pismo Święte, książki religijne. Myślę, że to jej pomagało lepiej poznawać Boga.
A właśnie, wspominałaś coś o jednym fragmencie z Pisma Świętego, którego nie rozumiałaś.
No tak, wczoraj z Ewangelii Świętego Jana znalazłam taki fragment. Zaraz poszukam, poczekaj. O jest, znalazłam. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
I co w tym takiego dziwnego?
Nie słuchasz mnie uważnie. Jezus mówi, że będziemy czynić większe cuda niż On.
Ale przecież to niemożliwe.
Jak to niemożliwe? Przecież On nie kłamie. Tak tu jest napisane. Kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni.
To o co tu chodzi?
Wydaje mi się, że gdy będziesz posłuszny Bogu, to On obdarzy cię taką siłą, że z ogromną chęcią przejdziesz 7 kilometrów do kościoła i ta odległość nie będzie dla ciebie przeszkodą.
Tak, do tego jest potrzebna mocna wiara, a ja takiej chyba nie mam.
Nie przejmuj się.
Może masz małą wiarę, ale ją masz.
To co mi proponujesz? Bo nabrałem ochoty, żeby góry przenosić.
Zacznij czytać Pismo Święte, bo to sam Bóg mówi. Słuchanie Słowa Bożego jest jak odkrywanie właściwej drogi, którą człowiek może iść. Te słowa pokazują, jak osiągnąć cel i karmią duszę tym, co najlepsze.
Dzięki, Karolce, za tę podpowiedź. Proszę, przeczytaj jeszcze jeden ciekawy fragment.
Weź to ścisz, bo nic nie słyszę, co do mnie mówisz.
Jak to nie słyszysz? Przecież mówię głośno.
No tak, ale ja już mam słaby słuch.
A jak to się stało, że wyrwałaś się z chaty?
Ach, szkoda gadać, kazali mi iść do sklepu po bułki.
<laughs> Będziesz ich słuchała. Lepiej posłuchaj muzyki.
Masz rację, ten kawałek jest full wypas.
Wybieraj, wybieraj, wybieraj jedną z dróg. Wybieraj, Bóg niech będzie z tobą.
Błogosławiona Karolino, dziękuję Ci za to, że pomagasz mi każdego dnia. Wiesz co? Wczoraj więcej zastanawiałam się nad Twoim życiem i bardzo mi to pomaga. Czasem jest mi ciężko, ale gdy myślę o Tobie, to od razu robi się lżej. Czasem myślę sobie, że mnie pewnie nie byłoby stać na to, aby oddać swoje życie w taki sposób, jak Ty to uczyniłaś. Nie wiem. Chyba bym się poddała i pozwoliła, by zniszczono we mnie świętość. O Boże, jakże jesteś cudowny, że nie zsyłasz na mnie takich prób, których bym nie zdołała przezwyciężyć. Dziękuję Ci, że moi rodzice dali mi na imię Karolina. Ale jeszcze bardziej za to, że kryje się za nią taka piękna postać. Spraw, Panie, bym umiała ją naśladować. Ona była taka zwyczajna, a dawała wszystkim przez to, co robiła, zawsze wspaniały przykład.
Chciałabym tak jak ona upomnieć się, jak coś brzydko mówi. Albo po prostu w zwykłych, codziennych rozmowach mówić o Tobie. Ale ja tak nie potrafię. Spraw, Panie, bym każdego dnia robiła mały kroczek w Twoją stronę.
No, co tam? No tak, mówiłem, że spotkamy się o 11, ale przeciąga się w tym kościele. Co, wyjść? Nie da rady, ksiądz się na mnie gapi. Dobra. Dobra, wyjdę. Płytę mam przy sobie, okej. Na razie.
No i co tam?
Wiesz, jak to jest, jak w chacie zmuszają cię, żebyś szedł do kościoła.
Nie łam się, zaraz stąd uciekamy.
Cicho! Ksiądz się gapi. Nawet tu nie daje nam spokoju.
Przepraszam bardzo. Ukradli mi portfel i wszystkie dokumenty. Czy mogłabyś mi jakoś pomóc?
A skąd ty się urwałaś?
Wyszłam ze szkoły i nie mam nawet na bilet do domu.
A ja myślałam, że urwałaś się z choinki.
No nie żartuj już, no to pomożesz mi czy nie?
Tak, jasne. I co jeszcze? Może plecak ci podnieść?
Widzę, że się z tobą nie dogadam.
Idź do domu na piechotę. Mam własne problemy. Już 2 dni nie wysypiłam nic na szlugi.
Przepraszam bardzo, ukradli mi portfel i wszystkie dokumenty. Czy mógłbyś mi jakoś pomóc?
Nie martw się, mi też kiedyś ukradli i żyję.
Ale za to ja teraz wrócę do domu.
Dużo potrzeba ci na bilet?
2,50.
Miałem sobie kupić coś innego, ale jeśli potrzebujesz, to trzymaj.
Jak ja się tobie odwdzięczę?
Nie ma sprawy, trzeba sobie pomagać.
Brawo! Brawo, Gert!
Dzisiaj za darmo, numer promocyjny. Nic nie musisz płacić.
O, nowy numer. No pokaż, ja też go jeszcze nie widziałam.
Ciekawe, co tu sobie dzisiaj poczytamy.
No otwieraj, też jestem ciekawa.
Ten plakat z Justinem jest rewelacyjny.
No tak, ale daj dalej.
A co to jest?
Wyrzuć to świństwo, tu łamią szóste przykazanie.
Ja też mam swoje zasady. To, co tu piszą, kłóci się z moimi wartościami.
Ja też nie będę tego czytał.
Moja patronka oddała życie broniąc swojej czystości. Chcę ją naśladować.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody. A On oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie. Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego. Weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. A do tych po lewej stronie. Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłom. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Jezus jest Panem, życie moje i zmartwychwstanie, więc gram, śpiewam, raduję się, niech Ojciec usłyszy mnie.
Teraz będzie czas naszego osobistego spotkania z Bogiem przez wstawiennictwo błogosławionej Karoliny. Będziemy modlili się w intencji nas samych, ale i tych, których tu brakuje. Może będzie to chwila na to, żeby podjąć decyzję w wyborze Chrystusa na Pana i Zbawiciela na całe życie. Postarajmy się przeżyć ten czas jak najlepiej i najowocniej.